Cześć wam, z tej strony Squadzik, witam was na kolejnym odcinku z God of War. Jest nas dwudziesty czwarty odcinek i jak widzicie pokonaliśmy tego strasznego smoka, który nazywał się Groza. Mówiąc już tak bardziej po naszemu. Oczywiście dzięki uratowaniu Sindriego ze szczęk tego smoka, Sindri nam się odwdzięczył nie tylko strzałami z jemioły, ale i też możliwość rozbijania tych czerwonych kryształów. I teraz będziemy mogli chyba więcej działać. Na chwilę obecną jeszcze nam zostały jedne rzeczy, które nie możemy ogarnąć. Tak jakby takie krzaki na niebiesko. Zanim jeszcze pójdziemy, mamy też możliwość rozmowy z Sindrim.
Gdzie nauczyłeś się to robić, Sindri?
Wiecie, gdy przestałem pracować z Brokiem, wyruszyłem na naukę do Vanaheimu. To poszerza horyzonty. Co jakiś czas potrzebuję nowej inspiracji, by się rozwijać. Dlatego rozstałem się z bratem. On stał w miejscu, podobnie jak nasza praca. No jasne, robiliśmy świetną broń, ale co z tego? Zmiana jest częścią życia. Jeśli nie umiesz się przystosowywać, skończysz w piachu. A, a to obrzydliwe.
Okej, do następnego.
I jeszcze mamy możliwość, więc wysłuchajmy go.
Zachowajcie ostrożność w pobliżu szczytu. Jestem całkiem pewny, że Odyn czegoś tam strzeże, a nie chcecie podpaść Asowi, wierzcie mi.
Kto? My?
Sindri, gdybyś wiedział, kogo my zabijaliśmy, co my robiliśmy, to byś się zastanowił. Dobra, lecimy. Powiedzmy się, co dalej tu możemy ogarnąć po drodze i ruszamy na sam szczyt.
My tak dawno temu polowaliśmy na jelenie. Teraz walczyliśmy już z elfami, trollami, ogrami i smokiem. Nic już z nami nie wygra.
O, młody, tutaj się spisz.
Zwyciężamy dzięki determinacji, dyscyplinie. Nie dlatego, że uważamy się za lepszych.
Tak, wiem. Po prostu dobrze jest być silnym, prawda?
Tak, wiem.
Kolejny mamy tutaj runiczny atak. Zemsta Tyra. To jest taki bardziej na jedną osobę. Niby tam ten wybuch ma robić takie A O E, tylko wszystko przed nami. Nic tak wokół nas. A szkoda.
No i dobra, lećmy tam do tej głównej ścieżki. Oczywiście rozglądajmy się nadal, bo mogą tutaj być pewne rzeczy, które możemy ogarnąć. Faktycznie te jej strzały z jemioły są dosyć ładnie wyglądają na zielono. Co jakiego jeden kolor miał, miałoby być, co nie? No już słyszę przeciwników.
Truma! Truma! Zmieniam strzały!
Okej, czyli tak to wygląda. O, jaki szybki.
Uwaga, ojcze!
Ale szybko na tutaj wskoczył, co? A tutaj coś jeszcze mamy. Skrzyneczkę. Oczywiście, że sobie ją ogarniemy. Widzicie, nieraz warto obejrzeć się za siebie. Rozumiem tak, tutaj mamy zablokowane.
Ani drgnie.
No właśnie.
W pobliżu jest inny kryształ, którego moglibyśmy użyć. Truma!
Ale wybuchło, co?
Czemu, czemu nie wybuchł do końca? Ten kryształ! Raz go już trafiłem, ale znowu świeci.
No, też zauważyłem to. Mnie interesuje, co tam na dole się dzieje. Chyba tam też będziemy mogli się dostać. Jakby tak coś tutaj innego. A tutaj mamy coś do zamrożenia. A to chyba nie jest z tej strony. Dobra, jeszcze raz młody traf. Nic to nie dało. Czyli co? Mamy tam się dostać się na górę, tak? A tu mamy jeszcze coś do wzięcia.
Nie...
Kolejny kielich. Elegancko. Kufelek. Bardzo fajnie. Myślałem, że wiele z nich pominęliśmy. Dobra, a tu możemy się wspinać. A nie koniec.
Kryształ się regeneruje. Sprytne.
Coś tutaj nie widzę, co byśmy mogli ogarnąć. A to niedobrze w sumie.
Że tam jeszcze na górze jakiś jest kryształ, którego nie widzimy. A, chwileczkę, przecież bym zapomniał o, o tym właśnie. Tak to ma działać.
Dobra!
No właśnie.
To dwóch! Wybacz, jeszcze chwila! Jazda!
No właśnie, teraz to ma sens. W sumie. Ja tak kombinowałem niepotrzebnie, nie z tej strony.
Jazda!
Naprawdę to jest ciekawe, jak on tak strzela z przez ściany. Jak zwykle szczypcy są.
Jazda! Sekunda! Za tobą, uważaj!
To za nami, tutaj mamy do wykończenia.
Gotowy!
Gdzie ta zmora? Tam jest zmora. To my byśmy potrzebowali. Oczywiście, że expa. Co by innego. Chodź młody. A to? Tam nie było żadnego kryształu. No dobra, lecimy przed siebie. O jak miło, mamy tam więcej przeciwników.
Przygotuj się!
Druma! Jeszcze chwila!
Te porażające dobrze na nich działają, jak widzimy.
Uważaj!
No i super, mamy ich.
Tylko jak tam dotrzeć?
No i mamy ich z głowy w sumie. Tam jest most, ale mnie wiele innych rzeczy interesuje. Tutaj mamy skrzynkę. Bardzo fajnie. Tutaj mamy ten kryształ, który też jest ciekawy. Bo... A to jednak musimy jeszcze strzelić w to. I mamy jeszcze ołtarz.
To na pewno droga wyjścia.
Elegancko.
Tu, chłopcze. Kolejny.
Ten tu to Ymir. Mama coś mi opowiadała, ale byłem za mały. Czy giganci wychodzą mu z pach?
Bardzo możliwe.
Ten go dźga.
Bardzo możliwe, że wychodzą mu z pach. No to byśmy mieli chyba tutaj w kolejnym. Tu robi się dziwnie. Ymir to pierwszy z gigantów, a z jego ciała zrodziły się różne rzeczy. Nie tylko giganci, ale wiatr, drzewa, słońce, larwy, które zmieniły się w krasnoludy. Potem zabił go Odyn, tylko skąd on się wziął? No właśnie, skąd on się wziął? Byśmy musieli wrócić do mitologii nordyckiej. Ale właśnie, ci giganci, jak mówię w poprzednim materiale, są gigantyczni, tak? Ale oczywiście z poprzednich części God of War mieliśmy możliwość walczyć z gigantami, bardziej z tytanami. I to tak jakby też jakby giganci, tylko inaczej nazwani. Bo w sumie każda mitologia mniej więcej tak samo jest pokazywana, tylko inaczej się nazywają, inaczej trochę losy danych bogów są przedstawiane nam. Dobra, tutaj mieliśmy jedną runę usuniętą.
Co to?
Gdzie? Gdzie młody? Gdzie? Pokazuj. Ściana. Ślepa uliczka. Szukaj runy, młody. To ojciec będzie miał trochę więcej życia albo więcej szału.
Ruma! Tak. O, albo nie. Zablokował się po drugiej stronie.
Ta zabawa chyba nigdy mi się nie znudzi.
No raczej nie, mi też się nie znudzi, więc spokojnie. Oj, mamy kolejnych przeciwników.
Wybacz, jeszcze chwila! Gotów! Uważaj, ojcze!
Na to czekałem, aby mu trochę przyfasolić.
Już prawie!
Bardzo ładnie.
Nie wierzę, że się udało.
No ja też nie. Że to pojąłeś, jak masz walczyć.
Atreusie, za mną!
Przepraszam, zamyśliłem się.
Już tu widzę, co mamy ogarnąć sobie. Kolejny jakiś tekst.
Ruma!
O, tu mamy kolejną runę. Elegancką. Tutaj nam czytaj młody. Bajeczki na dobranoc.
Hmm, ciekawe.
Co takiego ciekawego jest? Dobra, mamy informację. Wielka, okrutna wojna. W tym miejscu poległa Nertus z Wanów, zabita przez Magniego i Modiego, synów Tora. Jotunowie ubolewają nad okrucieństwem tej wielkiej wojny. Przepowiedziano, że ani Asowie, ani Wanowie nie zakosztują zwycięstwa, lecz co pozostanie, pozostanie z Midgaru, nim się opamiętają i złożą broń. Giganci pragnęli pokoju, nic dziwnego, że tak lubili Tyra. No, jak widać, okrucieństwo asów nie zna granic. No właśnie, te koło miało chyba do tego służyć. I może tam będzie kolejna runa, co? Nie ma przeciwników. Dosyć ciekawe. Jest i runa. Elegancko, ale też mam tutaj sarkofag. Sarkofagiem też się zajmiemy. Ojeny. Takich niespodzianek nie chcemy.
Powiedz kiedy!
Od razu wal, synek. Ale za to chyba lepsze fanty będą, co?
Dobra, strzał sobie zostawimy, jakbyśmy potrzebowali. Prawda? Ale tak. I winda w dół. No właśnie. Mamy sarkofag odblokowany. Tak więc otwierajmy. I co my tutaj trafiliśmy? Jabłuszko. Dwa z trzech jabłek. No właśnie, jeszcze jedno jabłuszko i będzie to dziewiąte wtedy jabłuszko. Bo tutaj są te jabłka. Tak, mamy ósme, czyli jeszcze jedno jabłko i będzie maksymalnie zdrowie ulepszone, powiększone u Kratosa. I dalej lecimy.
Jest coraz zimniej. Zbliżamy się do szczytu.
Albo nam się wydaje, że zbliżamy się do szczytu.
Już blisko, mamo.
O, tutaj mamy żyćko. Czyżby była kolejna jakaś walka? Zaraz na nas tutaj czekała. Wow.
Spójrz, to szczyt! Jesteśmy tak blisko!
Faktycznie szczyt. I nawet drzewo rośnie.
Twój kołczan.
Zerwał się, jak walczyliśmy ze smokiem. Ale to nic. Trzymam go.
Stój! Uszkodzony kołczan spowolni cię w walce. Ból tolerujemy, ale wadliwej broni nie. Powinno trzymać. Dobrze?
Dobrze.
Hm. Idź.
No właśnie.
Spokój, chłopcze. Patrz pod nogi.
Tak się jeszcze rozglądam, czy coś tutaj nie pominiemy na początku. Tu jakąś mamy ścieżkę. Ścieżkę do was. O, kolejne żyćko. Ale żyćko nam niepotrzebne. Mamy maksymalnie. No i co, teraz chyba narty, na, narty nam by wystarczyły, albo snowboard. O, i mamy przeciwników.
Łapałem wroga!
I pospadali w dół, ale to nie koniec.
Wybacz, jeszcze chwila! Druwa! Uważaj!
Elegancko. I po co atakowałeś, młody?
Powalę go!
Gotowy!
Nie lepiej było zostać tam w śniegu?
Jeszcze moment!
Ale go teleportowało, co?
Spisałem się, nie?
Jesteś bardziej skupiony.
No właśnie, jeszcze tego nie możemy odblokowywać, a szkoda. Co my tu jeszcze znajdziemy ciekawego? Sarkofag, dobra, czyli musimy to o tym też zapamiętać. Ale coś tutaj mamy na przykład. Kolejny właśnie kielich do dna, cztery z sześciu. Bardzo fajnie. I co? Teraz nas czeka tutaj droga tędy.
Droga. Też słyszysz te głosy, prawda?
Tak, bądź cicho.
Powiedz, czy ze wschodu przy...
Wiesz, po co tu jesteśmy. Twoja ostatnia wizyta rozwiązała ci język?
Brzmi jak człowiek, który był u nas w domu. Podobno go zabiłeś.
Widzę, że tym razem wziąłeś obstawę. Sprawa musi być ważna, skoro sami synowie Tora zaszczycili mnie obecnością. Jak tam? Cały czas tak się zabijacie o względy tatusia?
Mężczyzna z tatuażami. Ślady wskazują, że podróżuje z dzieckiem. Gdzie się teraz udadzą?
Skąd miałbym to wiedzieć?
Jesteś największym mędrcem wśród żywych, czyż nie?
Sądzę, że tylko wśród żywych.
Pomóż mi, a ja pomogę tobie. Powiedz mi, gdzie są, a ja pogadam z Odynem.
Twój ojciec mnie nie puści, Baldurze, i nie pozwoli ci mnie zabić. Nie masz mi nic do zaoferowania. Możesz zabrać te pytania, te groźby i tych dwóch durnych pajaców i spadać!
Gdy nikt nie będzie patrzył, wrócimy po twoje drugie oko.
Nie zapominaj. Jesteśmy wszędzie.
Dokładnie tak, wszędzie.
Dobra, czyli się rozwiązało. Faktycznie to jest Baldur. I mamy wpisik. Już wiemy, kim jest i faktycznie ta jemioła może nam pomóc później, walcząc z nim oczywiście. Pytanie, czy narazimy swojego syna.
Normalnie byśmy się już mogli tędy wspiąć na górę, prawda? Ale nie, tutaj nam twórcy dali o taką okrężną chyba drogę, byśmy się nie nudzili, prawda? No i są oni, czy nie ma ich?
A, właśnie o was rozmawialiśmy. Wytatuowany mężczyzna z dzieckiem.
Chłopcze, sprawdź, czy poszli i jesteśmy tu sami.
Widzieliśmy, jak odchodzą.
Rób, co mówię.
On nie wie, czym jesteś.
I chcę, żeby tak zostało. Kim jesteś?
Ja? Jestem ambasadorem bogów, gigantów i wszystkich stworzeń z dziewięciu światów. Znam każdy zakątek tych krain, każdy język, każdą wojnę, każdą umowę. Zwą mnie Mimir, najmądrzejszy człowiek świata, który zna każdą odpowiedź na każde pytanie.
Czemu ściga nas syn Odyna?
No dobra, mam trochę braków wiedzy, ale Odyn więzi mnie tu od stu dziewięciu zim. Mam łeb na karku. Rozgryzę to. Słowo, tylko daj mi czas.
Nikogo nie ma, tak jak mówiłem.
Matka chłopca nie żyje. Chciała, żeby...
Chciała, żebyśmy rozsypali jej prochy z najwyższego szczytu wszystkich światów.
O, to jesteście w złym miejscu, braciszku. Najwyższa góra nie znajduje się w Midgardzie, ale w Jotunheimie, świecie gigantów.
Nie!
Nie mogło jej chodzić o to.
Spójrzcie. To ostatni znany most prowadzący do Jotunheimu. Widzicie ten szczyt? Wyglądający jak palce giganta, to najwyższa góra wszystkich światów. Jest tam.
To skorzystajmy z mostu. Mamy Bifrost.
Gdy giganci zniszczyli pozostałe mosty do swego świata, ten zamknęli tajemną runą. Jeśli istnieje, tylko giganci znają jej sekret.
A wszyscy opuścili Midgard dawno temu.
Prawda? Jednakże dziś wichry przeznaczenia wywołały istne tornado zbiegów okoliczności. Jest tylko jedna osoba, która może was zaprowadzić do celu. I na szczęście nie mam żadnych planów na dziś.
Idziemy do Jotunheimu, prawda?
Z taktycznego punktu widzenia to wasz najlepszy i jedyny ruch. Tylko tam nie pójdzie za wami człowiek, który nie może zginąć.
Co mamy zrobić?
Tak!
Najpierw odrąbcie mi głowę.
Zaraz co?
Odyn upewnił się, że żadna broń, nawet młot Tora, nie uwolni mnie z tych więzów. Na szczęście moje ciało jest zbędne. Potrzebny nam tylko ktoś, kto ożywi moją głowę za pomocą dawnej magii.
Dawnej magii. W lesie żyje wiedźma. Zna dawne rytuały.
Jeśli nam pomoże, to warto spróbować.
A jeśli się nie uda, będziesz martwy.
Odyn mnie torturuje. Codziennie, bracie. Zajmuję się tym osobiście i wierz mi, jego kreatywność nie zna granic. Co dziennie. To... to nie jest życie.
Jak chcesz.
Nie mogę na to patrzeć.
Bracie, gdybym miał się nie obudzić, musisz coś wiedzieć. Chłopiec, im dłużej zwlekasz z wyjawieniem mu prawdy, tym bardziej mu szkodzisz. Znienawidzi cię i możesz go stracić na zawsze.
Jest wiele rzeczy, których nie powinien o mnie wiedzieć.
A, cenisz swoją prywatność bardziej od swego syna?
A teraz odrąbię ci głowę.
Można i tak.
I jednym ciachnięciem, co? W sumie jakby na to popatrzeć, osoba, oczywiście możecie mi napisać w komentarzu, to był z mitologii greckiej przywiązany i codziennie sęp wyjadał
Jotunheim. Idziemy do Jotunheimu.
jego wątrobę, jak dobrze pamiętam.
Odnajdziemy To...
Bardzo męczące.
Tak, tak, to miałem na myśli.
Faktycznie jednym ciachnięciem pozbył się, ale mi się wydaje, że to jakby była jakaś magia.
Więc to jest most do Jotunheimu. Wygląda jak te dziwne wrota, które widzieliśmy. Mimir co zrobić, jeśli uda nam się go wskrzesić.
A mamy to jest zablokowane. Pytanie, czy można to jakoś odblokować. Weźmy sobie tutaj ten jakiś głaz. On nie ma takiej opcji, a szkoda. Ale patrzcie, jakie nagrody nas tutaj czekają. Mamy skrzynkę od razu na przywitanie. Symbol nieugiętości.
Gdzie nas to powiedzie ta droga?
Pamiętasz, jak trafić do domu wiedźmy?
Tak, jest w krwisto-czerwonym lesie na południe od jeziora. Znam dokładną drogę. Mam nadzieję, że wróciła z Alfheimu i ożywi Mimira. Był miły, zanim obciąłeś mu głowę.
Czyli tutaj, a tam raczej to chyba nasz dom, prawda? Możemy ewentualnie zerknąć sobie na mapę, jak to wygląda. Wygląda trochę tak inaczej w stronę mapy. Coś mamy? Mamy oczywiście kolejną skrzynkę, trochę mniejszą, ze srebrem. I tu mamy bramę. Czyli powrót do Broka, do świątyni Tyra. Ale chwila. Ta droga gdzieś musi przecież prowadzić. Czyż nie? Albo na chwilę obecną jest może zablokowana. No dobra. Dzisiaj trochę będzie krótszy materiał. Dokładnie taki, jaki powinien być. Tak więc ja Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Oczywiście mile widziana łapka w górę, jak i skomentowanie odcinka. Nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco, oraz obejrzyjcie inne moje materiały, które zaraz Wam się wyświetlą. I widzimy już się niebawem w kolejnym materiale. Tak więc do zobaczyska. Hej, hej.